Skrzydła, kółka i robaki.
Nie! To ty patrz na to!
Jej!
Ho, ho! Uwaga! Uuu, uuu, uuu. Ekstra!
To było świetne, Tasiu!
Chcielibyście latać tak jak my?
To chyba niezła zabawa! A, a, sio, sio!
Co się stało?
A, nic takiego. Ja chyba pójdę do dębiaka. Pa! Olu, twoja rolka! Dogonię ją.
Dobry pomysł.
Rosie, patrz na to!
<laughs> Dzióbku, nic ci nie jest?
Rozbiłeś się!
Nie, to nieprawda. Ja, y, to, to wszystko przez ten wiatr. Zwiał mnie z kursu.
Ale dzisiaj nie ma wiatru.
Spróbuj ostrożniej.
Nie muszę być ostrożny. Wcale się nie boję. Ua! O!
Nic ci nie jest?
Tada!
Zrobiłeś to celowo?
Wyglądało bardzo dramatycznie, dzióbku.
Nie martw się, tak bywa. Ważne, żeby potem od razu zacząć latać.
Zacząć latać? Bardzo chętnie, ale na dzisiaj chyba mi wystarczy. W zasadzie znudziło mi się latanie, więc chyba wrócę do domu piechotą.
Masz tylko jedną rolkę?
A, chciałam włożyć drugą, ale wtedy coś wyskoczyło.
<laughs> Przestań. <laughs>
Myślisz, że jestem niemądra? To był tylko żuk, ale...
Nie, przepraszam, nie śmieję się z ciebie, tylko <laughs> coś mnie gilgocze. <laughs>
A! Przyniosłem ci rolkę! Czemu ona ciągle ucieka?
Nie mam pojęcia. Żołędzie, wiecie, co się stało Oli?
Pączki, pączki.
Podwieźć cię do domu, dzióbku?
Tak, dzięki. To jeszcze kawał drogi.
Gdybyś poleciał, byłoby szybciej, dzióbku.
Nie chcę. Na ziemi jest o wiele zabawniej. O, ile można stąd zobaczyć różnych rzeczy. Kółka to świetna sprawa.
Cześć, Rosie! Ścigamy się?
Dzióbek jest w szoku, więc wiozę go do domu. Musimy jechać wolno.
Och.
Wolno? Wcale nie! Ścigamy się do ciebie.
Dobra!
Dalej, Rosie! Jupi! Ui! Ha, ha, ha! Fantastycznie! Kółka są genialne!
Dzióbku, ale co z lataniem?
Latanie! Ha! Po co latać, skoro można jeździć?
Przecież Rosie nie będzie cię wszędzie wozić. Tam siedzi Kicek.
Masz rację. Rosie potrzebuje własnych kółek.
Nie ma sprawy. To będzie zabawne.
Ale miejsce dzióbka jest w powietrzu.
Nie martw się. Dzióbek niebawem sam się o tym przekona.
Będę mieć własne kółka!
Tada!
Super! Co to?
Ptakorolka! Wskakuj! Pokażę ci! Włóż tutaj skrzydła i machaj nimi.
I jak ci się podoba?
Ui!
Dzióbku?
Haha, jestem pierwszym ptakiem na kółkach!
Pom, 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 pom. O, cześć Olu. Zgubiłaś rolkę?
Nie zgubiłam. Nie mogłam jej włożyć.
Dlaczego?
A, a, pomyślisz, że jestem głupia.
W żadnym wypadku.
Chciałam ją włożyć, ale wtedy zjawił się fioletowy żuk i uciekłam.
Przestraszył cię. <laughs>
Widzisz, myślisz, że jestem głupia.
Przyznanie się do lęku to nie głupota. Ale wiesz, ten żuk nie zrobi ci krzywdy. Jest bardzo przydatny. Usuwa liście i czyści grunt. <laughs> To tak jak my.
Serio?
Genialna, co? To ptakorolka!
Dlaczego nie latasz?
Latać? Chyba żartujesz. Po co latać, gdy się ma koła? Na razie ścigam się z Filipem i Rosie wokół ogrodu.
Tu jesteś! Moja rolka! Dzięki, Kicku!
Pomóc ci?
Nie trzeba! To było niemądre bać się zwykłego żuka.
Nie uważaj się za niemądrą. Może umyj ręce i po tym całym sprzątaniu napijemy się soku.
A! Tam, tam jest żuk w wannie!
W porządku, zaraz się nim zajmę.
Ostrożnie, dzióbku!
W powietrzu nie ma kamieni, wiesz?
Uuu.
Ho, ta!
Ale w powietrzu nie zrobisz czegoś takiego.
Nie tęsknisz za niczym, co jest w górze?
Nie, za niczym.
A za naszymi zabawami?
O, wciąż możemy się razem bawić. Jeśli sprawisz sobie ptakorolkę.
O,
W porządku, przyjacielu. Widzisz, on nie chce cię nastraszyć. Po prostu utknął w wannie.
Popatrz! Nie może się wydostać!
Boi się ciebie o wiele bardziej niż ty jego.
Nie bój się mnie, żuczku! Musimy go uratować!
Przyniosłem mu coś. Zawsze mam w pogotowiu żuczko drabinkę.
Jest wolny i wcale już się nas nie boi! A ja nie boję się jego!
Ach, to jeżdżenie na ptakorolce mnie wykończyło. Pora na drzemkę w gnieździe. Ale jak ja się tam dostanę?
po prostu polecisz.
Nie mogę. Nie chcę się rozbić. To, to znaczy, nie zamierzam tam lecieć. Jestem ptakiem na kółkach.
Ale o co chodzi? Dlaczego on nie chce wejść do gniazda?
Musiałby tam polecieć, a... Chyba boi się latać, bo się rozbił.
Wcale się nie rozbiłem.
Rosie, patrz, co mam! Bałam się go, ale okazało się, że to on się mnie boi. Pomogliśmy mu i teraz już nie wydaje mi się straszny.
Masz rację, Olu. Czasami ktoś musi nam pomóc, gdy się czegoś boimy. Filipie, musimy troszkę usprawnić tę ptakorolkę.
Zrobiłem tak, jak kazałaś.
Znaleźliśmy ci idealne miejsce na nocleg.
O, to świetnie. A gdzie?
Jedź za mną.
O, ja latam. Ja latam. <laughs> Wciąż to potrafię.
O, ho, ho, jak dobrze, że wróciłeś na niebo.
Ui! Tu jest fantastycznie! Jak mogłem porzucić latanie dla jakichś dziwnych kółek?
Filip chyba żałuje, że stracił kompana.
Kto się ze mną pościga? <laughs>
Nie przejmuj się. Następnym razem wygrasz.
Tym razem ci się udało, ale gdybym był ptakiem i ty też, na pewno latałbym szybciej od ciebie.
<laughs> Skąd wiesz?
Czuję, że byłbym świetnym ptakiem. Dobranoc, Rosie.
Mógłbyś wtedy machać i uszami, i ramionami.
<laughs> I dzięki temu latałbym super szybko. Kicek, ptako królik. Woohoo! <laughs>